Drodzy Państwo, trwają, jak widać, ostatnie już poprawki i przygotowania przed konferencją Związku Przedsiębiorców i Pracodawców. Dziś będziemy rozmawiać o finansach. A dokładnie o finansach przedsiębiorstw. Odpowiemy na pytanie, skąd wziąć środki finansowe na rozwój swojej firmy w dzisiejszych czasach. Dżentelmeni nie rozmawiają o pieniądzach? Nieprawda. My będziemy o nich mówić przez cały dzień na konferencji Związku Przedsiębiorców i Pracodawców. Zapraszam.
Polski Fundusz Rozwoju już od ponad 6 lat wspiera rozwój innowacyjnych przedsiębiorstw poprzez inwestycje bezpośrednie, jak i inwestycje venture capital w dynamicznie rozwijające się spółki technologiczne. Co powinniśmy robić jako kraj, żeby Polska dalej rozwijała się w kierunku innowacyjnym? No, na pewno kontynuować inwestycje, te bezpośrednie, jak i cały ekosystem rozwoju innowacji, w infrastrukturę, w wiedzę, w kolejne fundusze. Wszystko po to, żeby taki przedsiębiorca w Polsce mógł dalej się rozwijać w Polsce, jak i na arenie międzynarodowej.
Bank Gospodarstwa Krajowego to państwowy bank rozwoju, którego misją jest wspieranie zrównoważonego rozwoju społeczno-gospodarczego naszego kraju. Znaczna część naszych działań poświęcona jest właśnie wspieraniu polskich przedsiębiorców. Realizujemy naszą misję za pośrednictwem modelu biznesowego i dwa programy z modelu biznesowego wspierają właśnie przedsiębiorców. Jest to program Rozwój Przedsiębiorczości MŚP oraz Rozwój Przemysłu.
Ja zapraszam Państwa do oferty Ścieżki Smart, którą teraz mamy do 30 czerwca, prowadzimy nabór. Możliwość jest realizacji projektu wielomodułowego. Do tej pory przedsiębiorcy musieli składać osobne wnioski o dofinansowanie na właśnie prace badawcze, na wdrożenie czy na ekspansję zagraniczną, kompetencje pracowników. Teraz będą mogli zrobić to w ramach jednego wniosku o dofinansowanie.
W ostatnich latach polski rynek startupów i venture capital bardzo się sprofesjonalizował i przez to tak naprawdę i startupy, i VC podzieliły się na pewne tematyczne sektory. I najważniejsze w pierwszym takim selekcji, do jakiego venture capital dany startup chciałby aplikować, jest zobaczenie jego profilu. Na jakim etapie inwestuje, jakie sektory obstawia, jaki ma network, jakie ma swoje inwestycje portfelowe. Dlatego, że nie ma nic gorszego z perspektywy inwestora niż dostawać pitch deck, czyli taką ofertę inwestycyjną od startupu, który kompletnie nie pasuje do Twojego profilu jako venture capital.
Wczesne etapy rozwoju startupów i firm technologicznych to najtrudniejszy okres dla tych firm. Można powiedzieć, umieralność czy upadłość takich spółek jest bardzo wysoka i tutaj właśnie rola istotna zarówno rządów, jak i instytucji finansowych, w tym również funduszy, we wspieraniu tych technologii, które mogą zmieniać naszą przyszłość i wpływać na rozwój gospodarki w przyszłości.
Uff, drodzy Państwo, za nami kolejne intensywne wydarzenie. Intensywne pod względem merytorycznym i organizacyjnym. Kilkuset polskich przedsiębiorców dowiedziało się, jak pozyskiwać finansowanie i jak robić to z sukcesem. Sukcesem na poziomie dość wysokim, czyli gdzie szukać finansowania, i dość technicznym, czyli jakich błędów nie popełnić. Pozostaje mieć nadzieję, że wiedza zdobyta podczas dzisiejszej konferencji przyczyni się do sukcesów nie tylko ich firm, ale także całej polskiej gospodarki.